Cześć, witajcie serdecznie, z tej strony Kryptowujek, zapraszam na dzisiejszy krótki update. Chodzi o to, że w końcu zaczął się ten spadek, na który tak bardzo czekałem, ze względu na to, że zrobiłem shorta na samym poziomie tygodniówki 348, 349 i troszeczkę byłem pod wodą w momencie, kiedy cena wskoczyła do góry, ale ok, już zjechaliśmy troszeczkę na dół, więc ten spadek był kontrolowany. Czekałem na niego, także wszystko jest pod kontrolą. Ładnie zamknęliśmy punkt kontrolny na poziomie 337 dolarów. Straciliśmy punkt na dniówce 334 dolary. I teraz lecimy w dół. Support numer 1 właśnie utrzymuje cenę lub robi za opór aktualnie. Więc nie zdziwcie się, jeżeli zjedziemy jeszcze niżej na poziom około 310 lub 296 dolarów. A jeżeli teoria, którą wysnułem dawno temu, to znaczy dawno temu, parę dni temu, się uda, to zjedziemy do 240 dolarów, więc take profit 1 już był jakby na poziomie 337 dolarów, gdzie względem Bitcoina po prostu BNB ma jakieś tam wsparcie, więc resztę pozycji zostawiam jakby otwarte i zobaczymy, co będzie dalej. Żeby nie przedłużać, szybko rzucimy okiem jeszcze na Bitcoina, jak on tam wygląda. Szybko, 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 ładujemy się, ładujemy się. Jak widzicie, troszeczkę z internetem tutaj mam problem, ale wydaje mi się, że w końcu się załaduje. Tak jak w sumie mówiłem wcześniej na kilku osobnych odcinkach, cały czas planowałem ten spadek, cały czas planowałem tego shorta, więc w końcu się cieszę, że się udało. Jestem już na dużym proficie, ale wydaje mi się, że właśnie te 296, 240 dolarów będzie takim idealnym punktem. Z tego, co widzimy na Bitcoinie, mamy 35 486 i na jednogodzinówce pierwszy support jest na poziomie 33 124 dolarów, gdzie też mamy tutaj poziom dniówki, więc to by się pokrywało. Przebiliśmy się przez ten trend spadkowy z powrotem na dół, więc to by była jakby taka mała anomalia, która wyleciała. Zamknęliśmy punkt kontrolny na poziomie 35 767 dolarów, więc osoby, które jakby cały czas wierzyły razem ze mną, że będzie ten spadek, shortowały, to są pewnie teraz do przodu. Tutaj widzimy, że mamy punkty kontrolne otwarte z dwóch ostatnich dni, to znaczy z dzisiaj na poziomie 30, dajmy na to, nie wiem, jak dokładnie tutaj Wam powiedzieć, 37 500 plus 38 790 około, więc cena prawdopodobnie podskoczy do góry, ale na spokojnie jeszcze widzę, że powinniśmy zjechać po prostu do tego dołu tego kanału, gdzie mamy 33 tysiące lub 30 949 dolarów. Nie zmienia to faktu, że może się to nie zdarzyć, że ze względu na to, że po prostu możemy się odbić od tej tygodniówki 32 337 dolarów, gdzie cena po prostu może się delikatnie dotknąć, odbić i polecieć z powrotem do góry. Tak jak mówił schemat Wyckoffa, powinno się to udać. Nie chcę tutaj żadnych mówić Wam konkretnych prognoz ze względu na to, że no mamy ten spadek, który leci o 40 600 dolarów, co jest całkiem sporo. I mam nadzieję, że będzie odbicie właśnie gdzieś na poziomie 33-30 tysięcy dolarów i potem polecimy do góry, ale czy dolecimy do tego momentu, nie jestem pewien. Plus, to znaczy zakładam, że tak. I zastanawiam się, kiedy to się stanie, bo to może też potrwać trochę. To może trochę potrwać, możemy się trochę bujać, więc cierpliwość tutaj jest kluczem do sukcesu moim zdaniem, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. To wszystko na teraz, to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że wybaczycie mi te szybkie odcinki, ale no niestety jestem na wakacjach i nie planuję dodawać jakby bardziej konkretnych odcinków. Po prostu nie mam na to za bardzo czasu i tego nie planuję, ale wybaczcie mi. Mam nadzieję, że jednak Wam się to podobało i jakoś Wam to pomoże. Odgłosy natury, tak, oczywiście. <laughs> Dobra, trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie, miłego wieczoru i hej, do jutra.